Witam, nazywam się Jacek Antonik, właściciel sklepu Remsport, serwis narciarski, narciarsko-snowboardowy. Dzisiaj krótko o żelazkach. Generalnie co to jest żelazko narciarsko-snowboardowe? Jest to takie urządzenie, za pomocą którego rozgrzejemy, czyli roztopimy i rozprowadzimy po ślizgu narty zjazdowej, narty biegowej lub deski snowboardowej smar w postaci stałej lub w postaci płynnej, smar poślizgowy. Jeżeli chodzi o podział żelazek, rozróżniamy dwa typy żelazek, żelazka analogowe. Tutaj, jak sama nazwa wskazuje, układem odpowiedzialnym za regulację temperatury jest układ bimetalowy, powiedzmy, jakiś tam element z bimetalu reguluje nasz nastaw temperatur. I drugim typem żelazka są żelazka cyfrowe, czyli digital, i tutaj mikroprocesor steruje wszelkimi nastawami temperaturowymi. Z reguły żelazka digital są dużo dokładniejsze niż żelazka analogowe. Regulacja jest albo co 1, 2 lub 5 stopni. Wielokrotnie w tego typu żelazkach mamy również ekranik LCD albo jakiś wyświetlacz, który informuje nas o tym, jaką temperaturę możemy nastawić i jaka temperatura aktualnie jest na stopie żelazka. To by było tyle, jeżeli chodzi o kwestię podziału żelazek. Na co zwrócić uwagę? Oczywiście wybór żelazka jest uwarunkowany tym, co chcemy po prostu osiągnąć. Czyli tak, inne żelazka ja bym polecił do serwisu, wypożyczalni, inne żelazka poleciłbym amatorom, prawda? Tam dla nich nie ma potrzeby kupowania żelazek digital, żelazek, które mają precyzyjne nastawy temperatur, które mają wyświetlacze, prawda? Oczywiście to jeżeli ktoś chce i go na to stać, to jak najbardziej, tylko tak jak mówię, nie ma potrzeby, prawda? Z reguły w żelazkach do serwisu amatorskiego jest nam potrzebny zakres temperatur od 100 do 140 stopni, więc można powiedzieć, że wszystkie żelazka na rynku, które po prostu są, taki zakres temperatur posiadają. Dla na przykład właśnie serwisów, dla wypożyczalni, klubów narciarskich czy zawodników. Tutaj jednak bardziej skupiłbym się na wyborze żelazek typu digital, szczególnie dla tych, gdzie Często smarujemy czystymi fluorami w proszku na przykład, gdzie potrzebujemy naprawdę bardzo dokładnych temperatur po to, żeby tego proszku nie spalić. Ważna uwaga to również jest to właśnie, jeżeli będziemy wykorzystywać smary twarde, właśnie na przykład na bardzo niskie temperatury, bądź smary z dodatkami grafitu, molibdenu. Tutaj zwróciłbym również, oraz smary w proszku, to tutaj zwróciłbym również uwagę na to, żeby płyta <clears throat> była zaokrąglona po brzegach lub sfazowana po to, aby najazd żelazka na smar nie spowodował na przykład w przypadku proszku jego rozsypywanie się na boki, prawda, i zabieranie go po prostu przez żelazko do przodu, a w przypadku smarów stałych, żeby płyta mogła najechać na ten smar, roztopić, prawda, i później ładnie go równiutko rozprowadzić po ślizgu. Więc na to bym zwrócił uwagę. Jeżeli chodzi o kwestię mocy, no tutaj tak, no przy deskach snowboardowych większa moc byłaby bardziej przydatna, choć ja widzę z praktyki nie ma to znaczenia, więc powiedzmy, że jest to jakiś tam czynnik, nie jest on jakimś tym typowym czynnikiem rankingującym po prostu do wyboru żelazka. Firma też naprawdę nie ma znaczenia, czy to będzie żelazko Toko, czy to będzie żelazko Swix, Holmenkol, prawda, Kunzmann, Rode czy Bricoma Plus, nie ma to tak naprawdę znaczenia. Tutaj przy wyborze, tak jak powiedziałem, kierujemy się tymi parametrami wspomnianymi wcześniej. Dodatkowo cena żelazka też oczywiście odgrywa dużą rolę, ten czynnik ekonomiczny ma dla nas znaczenie. Gabaryty. Tutaj właśnie kieruję dla tych, jeżeli ktoś często wyjeżdża również i na wyjeździe dokonuje serwisu narciarsko-snowboardowego, powiedzmy, no to wiadomo, że będziemy patrzyli w kierunku żelazek małych gabarytowo, prawda? Żeby one były lekkie, poręczne, żeby one się mieściły nam po prostu do bagażu. No zawsze to kwestia miejsca, no to wiadomo, ma jakieś tam po prostu znaczenie, no chyba że jedziemy jakimś busem, vanem, czy ten mamy miejsca w bród, no to powiedzmy nie stanowi to dla nas jakiegoś tam większego problemu. Są ludzie, którzy na przykład wykorzystują papier z fiberlena jako podkład, więc tutaj musimy zwrócić uwagę na to, żeby na przykład żelazko miało wygodny uchwyt właśnie na taki papier. No, jeden model w chwili obecnej T74 Swixa ma taki uchwyt. Oczywiście możemy sobie bez tego uchwytu poradzić, wtedy po prostu wycinamy odpowiedni kształt papieru, prawda, no i przesuwamy go w ręce razem z żelazkiem, więc powiedzmy poradzimy sobie. Jest to mniej komfortowe, ale generalnie dające radę. Więc tak to generalnie wychodzi po skrócie, więc wybór żelazka tak naprawdę Podyktowany jest potrzebami własnymi oraz oczywiście kwestią ekonomiczną. To by było tyle, jeżeli chodzi o żelazka narciarsko-snowboardowe. Jeżeli bylibyście Państwo zainteresowani zakupem żelazek do serwisu nart zjazdowych, nart biegowych czy deski snowboardowej, to zapraszam do mojego sklepu internetowego znajdującego się pod adresem www.remsport.pl. Podkategoria żelazka narciarskie lub żelazka snowboardowe. Ewentualnie można skorzystać z linku przekierowującego w prawym górnym rogu. Tam dostaniecie się do odpowiedniej kategorii od razu. Z mojej strony to wszystko. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, oczywiście zapraszam do ich zadawania. Adres mailowy, jak i telefon są na stronie sklepu. Z mojej strony to wszystko. Dziękuję i zapraszam.